Telewizja Mazury wita w pierwszym powakacyjnym wydaniu Flesza Tygodnia. Od września premierowe wiadomości emitujemy od poniedziałku do piątku. W weekendy prezentujemy przegląd najważniejszych wydarzeń tygodnia. Zaczynamy. Mało która z konferencji organizowanych w Ostródzie aż tak zbulwersowała radnych. Kontrowersje wzbudziła kwota przeznaczona na organizację spotkania. Mowa o stu dwudziestu tysiącach złotych. Środki zostały wydane na gadżety promocyjne oraz występy artystyczne.
trzydziestego sierpnia odbyła się konferencja na temat nowej strategii rozwoju miasta. Konferencja została podzielona na kilka bloków tematycznych, podczas których rozmawiano o wspieraniu lokalnej przedsiębiorczości. Panele dyskusyjne poświęcone były również modelowi zarządzania sportem i kulturą. W dyskusji udział wzięli eksperci i przedstawiciele lokalnej społeczności.
Mieliśmy do wyboru, czy ewentualnie wyjazd studyjny do Brukseli, czy zamienić to na konferencję poświęconą przedsiębiorczości i zagospodarowaniu obiektów, które zostały wybudowane z zakresu dziedziny sportu i kultury i rekreacji.
Powiat ostródzki został wyróżniony i to podwójnie. Radość jest tym większa, iż o tytuł laureata konkursu Modernizacja roku dwa tysiące dwunastego współzawodniczyło ponad osiemset obiektów. Co zapewniło sukces? Rewitalizacja budynku powojskowego na Centrum Użyteczności Publicznej. Uroczystość wręczania nagród odbyła się w Zamku Królewskim w Warszawie. Na tym nie koniec. Drugi konkurs i kolejne wyróżnienie. Tym razem została doceniona działalność Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie.
Mowa o konkursie Samorząd Równych Szans dwa tysiące trzynaście, organizowanym przez Fundację Instytut Rozwoju Regionalnego, w którym powiat ostródzki otrzymał nagrodę za projekt dotyczący aktywizacji zawodowej osób niepełnosprawnych, a nosił on tytuł Niepełnosprawni niepowtarzalni w poszukiwaniu indywidualnych predyspozycji, który jest już w końcowej fazie realizacji.
Został przez nas zgłoszony do fundacji i wprawdzie nie uzyskaliśmy nagród głównych, ale zostaliśmy wyróżnieni wśród kilkunastu innych samorządów, innych instytucji.
Żegluga Ostródzko-Elbląska chce od miasta prawie dwa miliony złotych. Firma ponosi straty od dwa tysiące jedenastego roku, a że zawarła z Gminą Miejską Ostróda umowę na świadczenie usług komunikacyjnych, teraz domaga się rekompensaty. Już w marcu bieżącego roku żegluga skierowała do miasta pismo z wezwaniem do zapłaty spornej kwoty, a że miasto jej nie zapłaciło, sprawa trafiła do sądu.
Sędzia nie wyraził zgody na utrwalenie rozprawy za pomocą dźwięku i obrazu. W sumie niewiele umknęło uwadze Ostródzian. Po kilkunastu minutach wszyscy się rozeszli. Posiedzenie zostało odroczone na dzień dwudziestego piątego września.
To jest ewenement, jak tu siedzę już dwadzieścia lat, żeby prezes spółki miejskiej, gdzie, gdzie pan jest właścicielem, żeby wezwał kogoś do sądu. No ale właściciela zwłaszcza. To, to wie pan co, ja, ja powiem krótko, no ja na pana miejscu to, to ja już bym zmienił dawno prezesa, no ale jak pan chce iść i, i tak w ten sposób, no to jest kuriozalne, no, no, brak słów, brak jest słów po prostu.
Na pamiątkę siedemdziesiątej czwartej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej w wielu miastach i miasteczkach odprawiano uroczyste celebry. O poległych i zasłużonych modlono się również w Ostródzie. Po zakończeniu Eucharystii pod pomnikiem obrońców suwerenności i niepodległości ojczyzny delegacje złożyły wiązanki kwiatów.
Wieczorem w sali reprezentacyjnej Ostródzkiego Zamku odbył się koncert studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku, którzy przy akompaniamencie Liliany Bejny wykonali wzruszające, patriotyczne utwory. Nie zakazane zamkowe śpiewanie było hołdem nie tylko dla poległych, walczących o nasz kraj, ale również dla kombatantów.
Powiem szczerze, że nigdy pierwszego września nie spotykaliśmy się tu na zamku. Jakoś tak w tym roku taka inicjatywa powstała, żeby oddać hołd tej, tej rocznicy i tym zdarzeniom, i tym, którzy polegli.
Nawet premier Donald Tusk przybył na wojewódzką inaugurację roku szkolnego do nowo wybudowanego budynku Zespołu Szkół Zawodowych w Kurzętniku. Placówka jest dumą powiatu nowomiejskiego. Oferuje naukę w ponad trzydziestu zawodach, między innymi gastronomicznych czy informatycznych. Budowa i wyposażenie obiektu trwały od prawie trzech lat. Dwupiętrowy budynek o powierzchni ponad trzy i pół tysiąca metrów kwadratowych może pomieścić ośmiuset uczniów.
Koszt budowy tego budynku wyniósł niespełna dziesięć milionów złotych. Z tego ponad sześć milionów to były pieniądze z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego i ponad trzy miliony dotacja z budżetu powiatu.
Od czterech miesięcy trwa drugi etap rozbudowy zakładu unieszkodliwiania odpadów komunalnych w Rudnie. Całkowity koszt inwestycji to ponad pięćdziesiąt jeden milionów złotych, z czego dwadzieścia dziewięć pochodzi z dotacji. Na chwilę obecną wszystko idzie zgodnie z harmonogramem.
Do użytku została oddana już druga kwatera, którą wykonano w pierwszej kolejności. Zgodnie z dalszym planem na koniec września ma zostać wykonane już pięćdziesiąt procent prac. W ramach inwestycji na terenie gminy Zalewo i Kurzętnik, a także w mieście Iława powstaną stacje przeładunkowe.
Widać ten ruch inwestycyjny, powstały już Boczne ściany instalacji biodegradacji. Jest to jedenaście modułów, dziesięć przeznaczonych dla odpadów z naszej instalacji, z naszej hali sortowniczej, a jeden dla odpadów ulegających biodegradacji zbieranych selektywnie.
W nocy z wtorku na środę wybuchł pożar w zakładzie przetwórstwa mięsnego w Ostródzie. Z żywiołem walczyło osiemdziesięciu strażaków przez szesnaście godzin. W zakładzie pracowało jedenaście osób z dwustu zatrudnionych. Spłonęła część hali produkcyjnej o powierzchni około trzech tysięcy metrów kwadratowych. Jeszcze nie zakończono akcji przy ulicy Gizewiusza, a wybuchł kolejny pożar. Tym razem był to kurnik przy ulicy Sosnowej w Międzylesiu koło Ostródy. W trakcie przeszukania w jednym z pomieszczeń znaleziono kobietę. czterdziestosiedmiolatka zmarła.
Strażacy zabezpieczeni sprzęt ochrony dróg oddechowych weszli do środka i penetrowali pomieszczenia w celu odnalezienia tej osoby. Po kilku minutach została odnaleziona, ewakuowana na zewnątrz. Rozpoczęliśmy akcję reanimacyjną do czasu przyjazdu pogotowia ratunkowego.
Maszeruje dla zdrowia to propozycja dla tych osób, które ostatni dzień sierpnia chciały spędzić aktywnie. Trasa marszu przebiegała brzegiem Jeziora Drwęckiego do przystanku Piławki. Aby dobrze przebrnąć przez ponad sześciokilometrowy odcinek, liczy się nie tylko wytrzymałość fizyczna, ale również odpowiednia technika.
Zarówno ci bardziej doświadczeni w Nordic Walking, jak i mniej, pełni zapału stawili czoła wyzwaniu. Podczas marszu nawiązały się też nowe znajomości. Jak widać, wspólny wysiłek fizyczny może integrować.
Oczekiwania mam takie, że podbudujemy swoje zdrowie psychiczne poprzez wysiłek fizyczny, co jest niezbędne i bardzo potrzebne, i cieszę się, że tutaj Stowarzyszenie na Rzecz Jakości Opieki Medycznej podjęło się tego. Ja oczywiście podchwyciłem, ponieważ ja sobie nie wyobrażam, żeby po ciężkiej pracy nie można było sobie poświęcić godzinę czy półtorej godziny, nawet dwóch godzin na rekreację ruchową czy w ogóle sport.
Za nami pierwsze derby województwa warmińsko-mazurskiego w Superlidze Tenisa Stołowego. Spotkanie odbyło się w Działdowie, gdzie miejscowy zespół podejmował drużynę z Ostródy. Dla Ostródzian była to osiemnasta inauguracja sezonu w najważniejszych krajowych rozgrywkach. Gospodarze pierwszy raz w historii działdowskiego klubu znaleźli się w krajowej elicie.
Tenisiści obu zespołów stanęli na wysokości zadania, a sam mecz był widowiskiem godnym derby. Zgodnie z regulaminem rozgrywek za zwycięstwo trzy do dwóch Ostródzianie otrzymali dwa punkty, a gospodarze mogli dopisać do swojego konta jedno oczko.
Derby są, rządzą się zawsze swoimi prawami i natomiast no, Działdowo w tym roku pozyskało bardzo dobrego zawodnika, bo Jiří Vrablik jest to zawodnik, który w poprzednim sezonie, można powiedzieć, miał drugi bilans ligi, więc jest to taki zawodnik, który no, potrafi grać.
Kibice przecierają oczy ze zdumienia i to nie ze względu na świetną formę podopiecznych Wojciecha Tarnowskiego, a z powodu ich fatalnej postawy na boisku. W piątej kolejce spotkań Sokół Ostróda zmierzył się z Dąbrową Białostocką.
W dwudziestej ósmej minucie goście prowadzili już jeden do zera. Na listę strzelców wpisał się Piotr Bądziul. Przyjezdni mogli podwyższyć na dwa do zera, ale lepszy w tej sytuacji okazał się bramkarz Sokoła. Chwilę później to gospodarze mogli doprowadzić do remisu, ale świetną interwencją popisał się bramkarz gości. Po regulaminowej przerwie podopieczni Wojciecha Tarnowskiego zabrali się za odrabianie strat i choć próbowali kilka razy, to razili swoją nieskutecznością. W sześćdziesiątej pierwszej minucie było już zero do dwóch dla piłkarzy z Dąbrowy Białostockiej. Jacek Markiewicz pokonał Piotra Sikorę. Wynik do końca spotkania nie uległ już zmianie.
Przede wszystkim nie wychodzi nam ostatnio strzelanie bramek na własnym obiekcie i tu jest główna przyczyna, bo każdy widzi, jakie my mamy sytuacje, a nie strzelamy, jak nie słupek, to poprzeczka czy, czy coś innego nam przeszkadza i tu tkwi chyba największy problem tej drużyny.
Miniony tydzień to także czterdziesta edycja Międzynarodowych Targów Meblowych. Po fleszu tygodnia zapraszamy na drugi odcinek audycji poświęconej temu wydarzeniu. Po programie wyemitujemy kalendarium mazurskie. Informator telewizji Mazury zawiera szczegóły na temat zbliżających się imprez w naszym regionie. Natomiast w piątek trzynastego września zapraszamy na program poświęcony tematyce kultury widzianej oczami młodzieży z Ostródy.